Czyszczenie łazienki. Materiały. Rozłóż ściereczkę i umieść na niej wiadro z odkamieniaczem, małą ściągaczkę i ściereczki z mikrofibry. Napełnij wiadro do 1/3 letnią wodą. Zwilż ściereczkę z mikrofibry i wykręć ją w ergonomiczny sposób. Nałóż odkamieniacz na ściereczkę z mikrofibry. Zastosuj odkamieniacz. Nałóż produkt na krany. Uwaga! Odkamieniacz nie powinien być stosowany do kamienia naturalnego i czarnych kranów. Nie zapomnij wyczyścić odpływów. Czyszczenie. Podczas gdy produkt wsiąka, posprzątaj resztę łazienki. Lustro możesz wypolerować wilgotną ściereczką z mikrofibry, a następnie osuszyć małą ściągaczką i lub suchą ściereczką z mikrofibry. Wyczyść tylną ścianę wilgotną ściereczką z mikrofibry. Wyczyść powierzchnię wokół umywalek. Wypoleruj wszystkie przedmioty leżące na zlewie. Uchwyt na mydło możesz wyczyścić odkamieniaczem i szczoteczką do zębów. Oczywiście nie tą klienta. Opróżnij i wyczyść kosz na śmieci wewnątrz i na zewnątrz oraz załóż do niego nowy worek. Wyczyść meble łazienkowe z zewnątrz.
I wytrzyj do sucha ściereczką z mikrofibry. Spłucz odkamieniacz i wysusz. Produkt miał około 10 minut na działanie. Spłucz produkt i osusz krany suchą ściereczką z mikrofibry. Opieka po sprzątaniu. Wymień wszystkie akcesoria i upewnij się, że zostały odkurzone lub wyczyszczone. Teraz podłogę możesz odkurzać i myć mopem. I tak właśnie poleruje się zlew.